Zapytam wprost. Małgorzata Więcek-Cebula.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj naszym gościem jest starosta bocheński Adam Korta. Dzień dobry, panie starosto.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie starosto, powiat bocheński będzie w tym roku organizował forum dla przedsiębiorców. Co to takiego jest? Po raz pierwszy taka historia na naszym terenie.
Znaczy, pani redaktor, postanowiłem, ponieważ patrzymy z perspektywy tego, co się dzieje i w naszym kraju, ale też i w powiecie bocheńskim. Jak rozmawiam z przedsiębiorcami, to zatroskani są tym, że ta sytuacja, którą gospodarcza, ekonomiczna, która nas otacza, jest coraz trudna i niewątpliwie coraz więcej firm z poziomu powiatu bocheńskiego niestety zamyka swoją działalność. W związku z tym w toku tych różnych rozmów z poszczególnymi przedsiębiorcami postanowiłem, że powinniśmy otworzyć takie powiatowe forum przedsiębiorczości, na którym będzie taka możliwość wymiany różnych doświadczeń.
Takie forum dyskusji.
Takie forum dyskusji, gdzie będzie ta właśnie możliwość wymiany doświadczeń, ale też tak naprawdę po pierwsze pokazania naszych lokalnych przedsiębiorców, pracodawców, którzy tak naprawdę przez pryzmat ostatnich kilkunastu, kilkudziesięciu lat rozwinęli swoją działalność, czyli będzie możliwość pochwalenia się tym swoim dorobkiem zawodowym, czy też dorobkiem wynikającym z rozwinięcia tej działalności gospodarczej. Ale to będzie też takie miejsce, gdzie będzie można też porozmawiać o problemach. Jeżeli powiat bocheński z racji tego, że w swoich zadaniach ma rynek pracy, Powiatowy Urząd Pracy, będziemy mogli w jakiś sposób tym przedsiębiorcom pomóc, to jak najbardziej to będzie właśnie miejsce, to będzie czas, kiedy będziemy mogli na tym forum porozmawiać.
Pomóc, bo o to też chodzi, tak? Ale podczas tego forum, panie starosto, macie też nagrodzić tych najlepszych przedsiębiorców. Co będzie kryterium przyznawania tej nagrody? Co będzie brane pod uwagę?
Właśnie to, co przed chwilą powiedziałem, pani redaktor, chciałbym, żeby w tym forum nie rozmawiać tylko o problemach, ale również o tych działalnościach, które wykazały się jakąś innowacyjnością, jakimś właściwym podejściem do pracownika, bo to będzie pierwsza taka nagroda pracodawca roku powiatu bocheńskiego i będziemy chcieli ją przydzielić w dwóch kategoriach. Mikroprzedsiębiorstwa, w którym wchodzą małe i średnie przedsiębiorstwa i duże przedsiębiorstwa. I mam nadzieję, że to wynagrodzenie, czy ta statuetka pracodawca roku będzie takim wynagrodzeniem honorowym, którym tak naprawdę ten przedsiębiorca, ten pracodawca będzie mógł pochwalić się, że uzyskał takie poparcie, czy też wsparcie kapituły, w której będą wchodzili różni ludzie.
No właśnie, chciałam zapytać o to, kto będzie wybierał tych najlepszych.
To znaczy chcielibyśmy zwrócić uwagę, ponieważ cały czas po pierwsze rozwój przedsiębiorczości to jest jeden element, natomiast Patrząc na skalę niskiego bezrobocia w powiecie bocheńskim, w ogóle w Polsce, chcemy również zwrócić uwagę na stosunek pracodawcy do pracownika. W związku z tym to jest nagroda Pracodawca Roku i w ramach tego forum, przepraszam, w ramach tej kapituły będą wchodziły różne osoby, ale te, które mają kontakt z pracodawcą. Również zaproszę do tego forum przedstawicieli związków zawodowych.
Mhm.
Ten przedsiębiorca, ten pracodawca, który tak naprawdę uzyska najwięcej punktów, otrzyma taką nagrodę.
Panie starosto, przedsiębiorcy to także powiatowa strefa aktywności gospodarczej. Ile firm tam już funkcjonuje? Ostatnio ogłosiliście Państwo przetarg na wydzierżawienie kolejnego terenu. Jak to w tym momencie wygląda?
W ramach powiatu bocheńskiego mamy dwie duże strefy. Jedna bocheńska strefa aktywności gospodarczej, druga powiatowa społeczna strefa aktywności gospodarczej, która kilka lat temu powstała. Jest to niewielka strefa zlokalizowana w tej części przemysłowej miasta Bochnia. Mówię tutaj o ulicy Partyzantów. Mamy tam ponad 5 hektarów, które są w dyspozycji powiatu bocheńskiego. Na tą chwilę już bodajże chyba 4 firmy skorzystały z tej przestrzeni. Mamy teraz przetarg na około hektar 400 arów powierzchni, którą chcemy wydzierżawić, więc zapraszam wszystkich zainteresowanych przedsiębiorców. Jest to już ostatnia możliwość, żeby tak naprawdę w pełni tą powiatową strefę aktywności gospodarczej zagospodarować, po to, żeby ona tak naprawdę mogła już funkcjonować tutaj na terytorium Bochni.
Panie starosto, zmienimy temat na chwileczkę. Na terenie powiatu powstają nowe inicjatywy, też pokrewne przedsiębiorcom. Szkolenie, które ma przygotować młodych ludzi do pracy w różnych firmach. Jest nowość, kształcenie dualne. Co to takiego i w jakiej szkole jest realizowane?
Panie redaktor, na początku kadencji kilka przedsiębiorstw tutaj z branży chłodniczej zwróciło się do mnie z prośbą o to, żeby na nowo przywrócić w Zespole Szkół nr 1 technikum chłodnictwa i klimatyzacji. Z racji tego, że bo jest taka potrzeba, z racji tego, że mamy niskie bezrobocie i tak jak kiedyś pracownicy Powiatowego Urzędu Pracy zajmowali się tym, że musieli znaleźć miejsca pracy dla bezrobotnych czy poszukujących pracy zarejestrowanych w Urzędzie Pracy, dzisiaj rolą Powiatowego Urzędu Pracy jest to, że tak naprawdę ze względu na niskie bezrobocie to oni muszą szukać pracowników dla pracodawców dobrze wykształconych, wykwalifikowanych itd., itd., co nie jest łatwym tak naprawdę zadaniem.
Bo jest taka potrzeba.
W związku z tym udało nam się uruchomić w Zespole Szkół nr 1 Technik chłodnictwa i klimatyzacji. Już drugi rok jest ogłaszany ten nabór, funkcjonują te klasy, ale chcieliśmy pójść dalej. Zaproponowaliśmy rozwiązanie, czyli tak zwane kształcenie dualne, czyli teoria, która się odbywa w szkole, natomiast nauka praktyczna odbywa się w poszczególnych zakładach pracy. To już kolejny rok ta umowa obowiązuje. Sprawdza się to, ponieważ uważaliśmy, że wiedza teoretyczna, którą, a mamy bardzo dobrą kadrę, jeżeli chodzi o grono pedagogiczne, bo to też jednoznacznie wygląda w wynikach zdawalności matur.
Mhm.
Jesteśmy powiatem, który zajmuje pierwsze albo drugie, albo trzecie miejsce w rankingach, więc to pokazuje, że ta kadra pedagogiczna ma bardzo wysoki...
W tych rankingach, tak. Dobrze przygotowuję.
Tak, ale teoria jest jedną rzeczą. Chcielibyśmy właśnie i chcemy, i to realizujemy, żeby ta wiedza praktyczna również była jak najbardziej potrzebna. Dlatego to kształcenie odbywa się bezpośrednio w zakładach pracy. Jak popatrzymy na rynek pracownika, brakuje nam fachowców. Mamy bardzo dużo społeczeństwo wykształcone, natomiast brakuje nam ludzi, którzy potrafią wykonywać tą praktyczne zawody. Dlatego tego typu rozwiązanie i tego typu propozycja. Ale chciałbym się jeszcze pochwalić, że chłodnictwo to jest jedna rzecz, ale od początku tej kadencji utworzyliśmy szereg różnych kierunków w różnych szkołach. Ciągle to powtarzam i tym się chcę chwalić, bo jak objąłem stanowisko starosty bocheńskiego, to w kuluarach mówiło się o tym, że będzie trzeba likwidować drugie liceum ogólnokształcące, bo mieliśmy raptem 170 uczniów. Pomysł, nie ukrywam, mój pomysł z panią dyrektor o utworzeniu klasy o profilu mundurowym, policyjnym był strzałem w dziesiątkę.
Na potrzebę chwili.
Dzisiaj szkoła liczy 618 uczniów, uczy tak naprawdę dwuzmianowo. I pani dyrektor od czasu do czasu do mnie puka i prosi, że potrzebuje dodatkowego budynku, żeby móc tą młodzież kształcić. Więc okazuje się, że
Czyli okazuje się, że tak duże zainteresowanie tym kierunkiem?
tak, bardzo duże zainteresowanie kierunkiem. Oprócz tej klasy mundurowej utworzyliśmy jeszcze klasę o profilu psychologiczno-pedagogicznym i jeszcze klasę o profilu ratownictwo ogólne. Za to też chcę pokazać, że idziemy też z duchem czasów. W ekonomiku tworzyliśmy klasę o profilu weterynaryjnym, która też bardzo ma duże zainteresowanie, a to przekłada się również na to, że niedawno podpisaliśmy umowę partnerską z rektorem Uniwersytetu Rolniczego, który będzie, ta uczelnia poprzez swoją wiedzę, doświadczenie naukowców będzie nas wspierała w tych branżach, które są pokrewne z naukami, które prowadzi Uniwersytet Rolniczy, a są wykładane w szkołach średnich powiatu bocheńskiego.
Panie starosto, zatrzymajmy się chwileczkę przy Zespole Szkół nr 1.
Właśnie ta szkoła będzie miała zaszczyt przeprowadzić eliminacje krajowe do konkursu EuroSkill. Co to takiego?
Jest to międzynarodowy konkurs, w którym tak naprawdę po pierwsze on ma charakter edukacyjny, ale też ma charakter promocji kierunków zawodowych. W tym roku ten konkurs będzie się odbywał w Polsce. Gdańsk jest tym miastem, który będzie gościł młodych ludzi z całej Europy. Około 600 uczestników w tym konkursie weźmie udział. Konkurs jest organizowany co 2 lata i nie ukrywam, że właśnie Zespół Szkół nr 1 będzie jedną ze szkół, gdzie eliminacje będą się właśnie odbywały tutaj na terenie powiatu bocheńskiego w Bochni, w tej szkole w kierunku właśnie chłodnictwa.
Bardzo dziękuję. Na koniec jeszcze zaprośmy na Forum Przedsiębiorców, bo o dacie nie powiedzieliśmy. Forum Przedsiębiorców jest zaplanowane na...
Chcielibyśmy w to Forum Przedsiębiorców inaugurację rozpocząć w tej pierwszej połowie tego roku i zapraszam wszystkich przedsiębiorców, dużych, średnich, małych, do uczestnictwa w tym forum. Macie na pewno Państwo szereg pomysłów, problemów, ale również pewnie takich elementów, gdzie chcielibyście się pochwalić. To będzie to miejsce, na które też będę chciał zapraszać specjalistów, fachowców, ekonomistów, którzy są znani nie tylko na naszym lokalnym rynku, ale w ogóle w Polsce. Natomiast zapraszam również między 1 marca a 31 marca można składać wnioski do konkursu Pracodawca Roku. Realizatorem tego konkursu w imieniu Powiatu Bocheńskiego będzie Powiatowy Urząd Pracy w Bochni. Tam te wnioski można składać i myślę, że też w przeciągu najbliższych 2-3 miesięcy uzyskamy informację, kto będzie pierwszym pracodawcą roku 2022.
Serdecznie zapraszamy w takim razie wszystkich przedsiębiorców. Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był starosta bocheński Adam Korta.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję Państwu.